Dzień dobry, proszę Państwa, witam serdecznie w kolejnym informacyjnym odcinku z Pokemon Go. Informacje tak naprawdę odnośnie tego Community Day Classica nagrywam na ostatnią chwilę, bo Niantic na ostatnią chwilę tak naprawdę poinformowało nas o tym, że właśnie we wrześniu na Community Day Classic pojawi się Charmander. Były pewne spekulacje odnośnie tego, co to właśnie będzie, czy będzie to Charmander, czy może jakiś Cyndaquil, bo to też oczywiście było wcześniej już na Community Dayu. Ale okazało się właśnie, że to Charmander. No i z racji tego nagrywam dla Was, mam nadzieję, że się szybko wyrobię do tego weekendu, bo mamy obecnie środę, jeszcze zmontuję to i wrzucę dla Was właśnie ten odcineczek. Przechodzimy, proszę Państwa, do teraz bonusów na stronkę Pokemon Go. Zobaczymy, co tam dla nas na tę okazję przygotowali. Ja już jestem na stronce Pokemon Go Live, proszę Państwa. No i tutaj już mamy tę infografikę przyszykowaną, jak widzicie. Znajduje się na niej właśnie Charmander w takim, kurczę, jakimś pustynnym klimacie. Dosyć fajnie pasuje to do takich ognistych klimatów, żaru, takiego jeszcze lata, ostatnie tak naprawdę podrygi. Zaraz niektórzy wracają do szkoły, oczywiście trzymam za was kciuki wszystkich w nowym roku szkolnym. Proszę Państwa, wrzesień 2023, klasyczne wydarzenie Community Day Charmander. 2 września, proszę Państwa, sobota, czyli ta nadchodząca. Mam nadzieję, że dziś do piątku maksymalnie ten odcinek wpadnie. Oczywiście będziecie mogli spotkać wersję tutaj Shiny na dziko Charmandera częściej. Wyróżnionym atakiem będzie Oddech Smoka oraz Blast Burn. Dwa ataki tutaj wyróżnione, także dosyć fajnie. Będziecie mogli sobie oba te ataki ogarnąć. Oczywiście tutaj mamy opis tego wszystkiego. Szybki atak to będzie Oddech Smoka i ładowany ten Blast Burn, czyli wybuch. Oczywiście badania terenowe, moi drodzy, będą na Pokestopkach, Field Researche, tak zwane, będziecie mogli z nich również zdobyć sobie Charmandera w wersji Shiny. No dobra okazja przede wszystkim dla tych, którzy nie mieli wcześniej okazji grać na tym Community Dayu zwykłym, jeśli chodzi o tego Charmandera. Ja akurat mam tam kilka tych Charmanderów, możliwe, że nawet jakieś eventowe posiadam, aczkolwiek no przyda się więcej tego, jakieś tam dodatkowe candy XL na pewno sobie przygarnę. Lecimy dalej oczywiście, moi drodzy, za jednego dolarka tam 3 złote będziecie mogli sobie kupić historię w ramach tego Special Researchu i dzięki temu zdobyć dodatkowe itemy po prostu w grze, tam jakieś przydatne, bym powiedział, przydatne, może nie jakieś wyśmienite, ale na pewno przydadzą się do rozgrywki. Jeśli chodzi o bonusy, proszę Państwa, zamieścili akurat tutaj je na końcu. Potrójny Stardust za złapanie Pokemona, Lure Module aktywowany w trakcie wydarzenia będzie trwać przez 3 godziny. No i to samo oczywiście z Incensem, z pominięciem Daily Adventure Incensa, proszę Państwa. Kilka fotek będziemy mogli sobie zrobić podczas tego dnia, żeby zdobyć jeszcze więcej tych Charmanderów, do 5 chyba. No i dobry to jest moment, żeby sobie też ten medal za fotobomby ogarniać. Time research jakieś będą. Będzie nagroda tutaj Charizard Mega Energy oraz Exp. I oczywiście cały event będzie trwał od 14 do 17. Właśnie dobra też jest okazja to taka, żeby sobie zdobyć troszkę tej mega energii, proszę Państwa, i żeby porobić też te mega ewolucje zarówno Charizarda X, jak i Charizarda oczywiście Y. Tutaj są gabloty, czyli ta nowa funkcja w Pokémon Go, gdzie możemy sobie do Pokestopa wsadzić jakby Pokemona i tam one rywalizują pod względem tam wagi i tak dalej. Także tutaj będzie jakieś gabloty będą. Jeszcze tutaj jest o tym wspomniane. Nie wiem w sumie, czemu o tym wspomnieli, o tym showcase'ie, ale ciekawe. Także tak, 14-17, moi drodzy, 2 września, sobota, polecam sobie grać. Nie ma tutaj oczywiście tej części rajdowej, która jest na zwykłych Community Dayach, ale i tak warto sobie zagrać, szczególnie też dla tego Stardustu chociażby. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Do strony Pokémon Go Live odsyłam Was oczywiście w opisie. I to samo tyczy się moich socjali, także jak macie ochotę wbić sobie na jakiś mój socjal, czy popatrzeć, jak gram w gierki codziennie, to zapraszam na mojego Twitcha i wszystkie inne linki do socjali macie właśnie w opisie. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę, życzę udanego łapania, samych setek oraz shiny. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa, pa.